Witam serdecznie. Dzisiaj specjalne nagranie, specjalne wydanie związane z maturami. Pamiętacie stresy maturalne? Pamiętacie, co się działo w szkole? Pamiętacie, co się działo w domu? Pamiętacie swoje własne nerwy? Bo ja pamiętam. Wprawdzie już się tym nie posługuję, tym stresem, ale to jest bardzo poważny stres, ponieważ nikt nie przygotowuje nas do tego, aby odnieść sukces. Więc my sobie to zrobimy sami. Zrobimy sobie własny, polski patent na sukces. Zarówno w szkole, jak i w domu uczą nas tak. Jak złożysz jedno do drugiego, to stworzysz całość. Czyli to tak, jakby się puzzle składało tak jako puzzle, tak? Poszczególne elementy i te elementy mają stworzyć całość. Otóż jest to błąd logiczny, który popełniają ludzie, którzy nie wiedzą, jak pracuje umysł. A umysł pracuje zupełnie inaczej. Umysł pracuje tak, jakbyś ty, zamiast układać puzzle, stworzył obrazek, a potem składał ten obraz z puzli. Rozumiesz logikę? Oczywiście, że rozumiesz. Bo wtedy puzzle wchodzą niejako same. Popatrz, jak to łatwo idzie, jakie to jest przyjemne, jakie to jest właściwie lekkie, jakie to jest inteligentne, jakie to jest wspaniałe. I to jest właśnie przepis na sukces. Ja to zrobię w paru elementach, w paru fragmentach. Najpierw Ci pokażę, jak to widzę. Teraz. Popatrz. Tu na samym dole, tu ta niebieska linia, to jest teraz. To. To jest teraz. Od tego teraz Idzie droga ku przyszłości. To jest przyszłość. Przyszłość zaczyna się oczywiście jutro, ale narysowałam dłuższą drogę ku przyszłości. I teraz patrz. Ruszasz w tą drogę ku przyszłości i w tej drodze ku przyszłości masz maturę. Ale ta matura nie jest przecież celem w samym sobie. Ona owszem daje ci energię po to, żebyś poszedł, poszła dalej. A to dalej to jest właściwie dopiero to, co ty chcesz mieć. Czy to są studia, czy to jest twój ulubiony kierunek, czy to są twoje zainteresowania, czy to są twoje pasje, czy to są twoje to coś, co ty uważasz za swój własny sukces życiowy, bo dopiero to jest twoim osiągnięciem całkowicie naturalnym. I obraz tego masz sobie stworzyć dzisiaj. Bo ten obraz, to znaczy to daje ci zadowolenie i energię do tego, żeby wędrować dalej ku przyszłości i mieć znakomicie więcej energii, czyli rozwijać się, rozkwitać, a nie skakać z etapu na etap, ponieważ ty przez cały czas przecież żyjesz i przez cały czas siebie rozwijasz i rozwijasz swoją energię życiową. A zatem dzisiaj tworzymy to. Twój sukces życiowy, który jest po maturze. Nie wiem, na czym on polega, ale ty wiesz, bo twój umysł wszystko wie. Ty wiesz, jakie są twoje zainteresowania, ty wiesz, jakie są twoje preferencje, ty wiesz, co ci w duszy gra, ty to wiesz. I teraz stworzymy to razem, po czym poszukamy wszystkich blokad na to, przeszkód, po to, żeby ci to płynęło. I w ten sposób razem zrobimy polski patent na sukces, który polega na tym, tam, sięganiu do gwiazd. Nie wiem, czy mnie dobrze rozumiesz. To są wizje, marzenia, wyobraźnia. To czyni ludzi geniuszami. Logika zaś powoduje, że idzie się tą drogą logiczną, to się nazywa mądrość życiowa. Postępuje się do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, nie oglądając się do tyłu, bo po co? Przeszłość nie istnieje. To tylko pamięć.
Czy to jest ok? Robimy? No to zaczynamy. Proszę Ciebie, tutaj będzie moja dłoń, po tej stronie będzie usytuowana. I na tej dłoni Ty stwórz sobie to coś, co Ty nazywasz sukcesem. Czyli to coś, co dla Ciebie jest ważne. Ja Ci będę tylko podpowiadać, co w tym powinno być, bo to jesteś cały Ty, czyli Ty prawdziwy. Jeżeli byłbyś to Ty prawdziwy, to Ty prawdziwy masz wiarę w siebie, masz pewność siebie, masz zaufanie do siebie, masz swoje zainteresowania, masz swój własny charakter, masz swoje własne decyzje, masz swoją własną wolę, masz swoją własną wyobraźnię, masz swoją własną logikę, masz swój własny sens życia, masz swoją własną dynamikę, masz swoją własną przyszłość, masz swoje własne szczęście, masz swoje własne spełnienie. Jesteś jedyny i wyjątkowy, ty. Dlatego ja ci tylko podpowiadam, a ty dokładaj, co ci jeszcze potrzeba, aby sukces. Ja używam tego słowa po to, żeby było jaśniejsze, on jest teraz w dużej modzie. Używam sukcesu jako dokonań, słowa sukces, jako dokonań konkretnych, zmaterializowanych, które dają ci zadowolenie z siebie, zadowolenie z życia i rozwijają cię tak, że idziesz do przodu. Robimy to w czasie maturalnym. Rozumiesz? Więc chodzi o to, żebyś to zobaczył, gdy jesteś na studiach lub w ogóle w życiu, żebyś to zobaczył siebie po maturze. Siebie w tym, siebie takiego. Dokładaj tu, czego jeszcze potrzebujesz. Bo tylko ty wiesz. Ja się posługuję intuicją i telepatią. Posługuję się też swoim własnym doświadczeniem i doświadczeniem z pracy z ludźmi, ale ty jesteś jedyny, jedyna. Więc uzupełnij to po swojemu, żebyś był, była sobą w swoich sukcesach, w swoich dokonaniach, w swoich zadowoleniach, w swoim życiu. Nie żeby cię ktoś wykluczał, tylko żebyś ty miał to, co ty chcesz. <laughs> Użyję takiego sformułowania, co jest ci pisane, ale co jest jakby potrzebą duszy, żeby się spełnić w tym wcieleniu. Masz to? Świetnie. To jeżeli to masz, to wszystko, co jest tutaj, to teraz proszę cię, ustaw to tu, dalej troszeczkę ode mnie, a tu Ustaw przeszkodę. To coś, co się za Chiny nie zgadza na to, żebyś ty tym był, tym była, tak żył, tak żyła. Rozumiesz to? Żebyś była człowiekiem sukcesu, żebyś był człowiekiem sukcesu. Żebyś ty miał sobie patent na odnoszenie sukcesu. Polski. Słyszysz mnie? Okej? Więc zobacz, jak wyglądają te blokady. To może być, te blokady mogą wyglądać jak wysoki przedmiot albo jakiś niski przedmiot, wszystko jedno. Nie ustawiaj tutaj człowieka jednego, ponieważ to jest za mało. Rozumiesz mnie? Tych blokad jest mnóstwo. Tymi blokadami karmią nas od dziecka. Mówią nam, jacy my nie jesteśmy. Ho, ho, ho. Nie będę tego powtarzać, bo ty to słyszałeś, ja to słyszałam. I nie ma to żadnego znaczenia, bo to pochodzi z zewnątrz i nie ma z tobą nic wspólnego. Ale powstało. Te blokady powstały. I teraz patrz. Pomiędzy tym czymś, co symbolizuje blokady, a twoim ciałem są połączenia energetyczne. Ty tylko poczuj, gdzie one dotykają do twojego ciała. Zobacz, gdzie dotykają do twojego ciała. I proszę cię, zobacz również, jak one wyglądają w powietrzu. Między twoim ciałem a tymi blokadami. Świetnie. I gdy już to wiesz, to tylko sobie wyświetl, ile procent twojej energii życiowej przez te łącza albo przez to łącze płynie do tych blokad, do tych przeszkód, do tego sprzeciwu. Sprzeciwu na twój patent na sukces, na twoje zadowolenie z życia. Ile procent energii płynie? I teraz dokonaj wyboru, czy chcesz swoją energią życiową zasilać te przeszkody, czy chcesz swoją energią życiową zasilać swoje sukcesy. Wybierz. Jeżeli wybierzesz sukcesy, dokonania, pasje, zainteresowania, pewność siebie, wiarę w siebie, perspektywiczne myślenie, inteligencję, logikę, wyobraźnię, marzenia, wizję, odkrycia, dokonania i zadowolenie z życia, to poszukaj, co w tobie, co tobie wmontowali, żebyś swoją energią życiową zasilał te przeszkody. Potrzebujesz tę energię odzyskać.
Zgadza się? Więc poszukaj w sobie, co ci wmontowali, żebyś ty zasilał przeszkody wbrew sobie. To, co ci szkodzi, co jest tobie przeciwne. Bez względu na to, czy to jest choroba, czy pogląd, że jesteś głupi, nie ma znaczenia. To są negatywy, one są obce. One mają wykluczyć cię z twojej wspaniałości takiego życia. Odebrać ci to, co jest twoje, należne. Więc teraz wyciągnij ze środka to coś, co tobie odbiera energię i zasila tą przeszkodę lub te przeszkody. I rzuć to, ale nie w te przeszkody, tylko wyżej na lewo. Czyli na moje prawo, twoje lewo. Tam gdzieś wyżej. My nie wiemy, skąd to pochodzi. To skądś pochodzi. Takie coś, co człowieka ogranicza, dołuje, odbiera mu energię, czyni nieszczęśliwym. Więc proszę cię, poszukaj, co to jest i rzucaj tam. I wyświetlaj, ile teraz procent energii przeznaczasz na to. Bo to są straty twoje, rozumiesz, energetyczne. Zasilasz przeszkody, zasilasz blokady. Poszukaj następnego przedmiotu, wyjmij go i umieść go tam. Powiedz dość. Dość to twoja decyzja. I wyświetl, ile teraz dajesz tym przeszkodom jeszcze swojej energii. To są lęki, to są winy, to jest, to są różne rzeczy. Nie zagłębiaj się w to, masz klarowny podział. To są przeszkody, a to są twoje sukcesy, twoje osiągnięcia życiowe, perspektywy i osiągnięcia i zadowolenia z życia. Tak. I teraz wyciągaj dalej. Zobacz, ile jeszcze zasilasz i wyciągaj następne przedmioty i umieszczaj je tam. I mów dość. I następne. I mów dość. To jest obce. To jest tobie obce. I tobie wrogie, w jakimś sensie przeciwne. Bez względu na to, od kogo pochodzi. To nie ma znaczenia. Nie jest twoje. Więc mów dość i odbieraj energię tym przeszkodom. Tak długo pracuj, Aż te przeszkody znikną. Ale jak znikną, to jeszcze potrzebujesz poszukać, co cię uczyniło dawcą dla przeciwieństw. Rozumiesz? Myk. Dawcą dla przeciwieństw, które działają przeciwko tobie. Nie ma znaczenia, skąd pochodzą. Niszczą życie, energię życiową. Więc możesz to przestać dzisiaj zasilać i przestać być dawcą dla przeciwieństw życiowych, jeśli chcesz. Gdy tu już jest czysto, to teraz przyjrzyj się, czego tobie jeszcze brakuje, tobie siedzącemu tam, abyś był taki wspaniały jak ten tutaj, jak ten, ta. Rozumiesz? Czego ci jeszcze brakuje? I gdy już wiesz, czego ci jeszcze brakuje, to wyjmij to coś, co ci robi brak. Robienie braków lub robienie strat jest nielogiczne. To są błędy życiowe. To nie jest mądrość życiowa. Więc wyjmij to coś, co ci robi brak. To też jest po kimś. Jakieś naśladowanie. I wyrzuć to tam. I powiedz dość. I oczyszczaj to tak długo, aż będziesz mógł tego siebie, tą siebie zaprosić do swojego wnętrza. Bez odpychania i bez zajmowania twojego wnętrza przez kogoś lub coś innego. Myk, ma to być w tobie. Rozumiesz to? Cały ty masz być w sobie. Cała ty. Autentyczna, prawdziwa, prawdziwy. Powrót do własnej osobowości, indywidualności, własnych preferencji, własnych wartości. Polski patent. Ludzie na świecie to wiedzą, ale mało kto tego używa konsekwentnie. Niektórzy wiedzą, ale zazwyczaj sukcesy robią kosztem innych. Czyli kierują się władzą, a nie wiedzą.
Masz siebie w sobie? W porządku. Gdy masz siebie w sobie, to proszę cię, żebyś tu ustawił swoich przeciwników, którzy są przeciwni tobie, żebyś ty był człowiekiem, który odnosi sukcesy życiowe, który jest mądry, który ma zadowolenie z siebie, przyszłość przed sobą i perspektywy. Zazwyczaj to są ludzie zazdrośni, ale w Polsce też często jest, bo to jest taka hodowla lepszy, gorszy, lepszy. To są często ludzie nienawistni, którzy używają negatywnego języka, krytycznego, dołującego, niszczącego życie, poczucie wartości, wywołującego lęk, krytycznego, czarno-szarego. Więc jeżeli takich ludzi masz, to wyjmij to coś, co ich do tej pory zasilało swoje, twoją własną energią, żebyś się stawał podobny jak oni. Rozumiesz? Nienawistnik albo zawistnik. To są ofiary wykluczenia. Chcesz być taką ofiarą? Nie, bo to jest nielogiczne. Więc uwolnij wszystko, co zasilało ich postawy życiowe, bo one nie są życiowe. One są, służą nie do życia, one służą do umierania, do niszczenia życia. My robimy rozkwit życia, rozwój życia, a oni robią niszczenie życia, okaleczanie życia, zabijanie świadomości lub jej ograniczanie. A zatem uwolnij się od przeciwników, bo dopiero wtedy możesz dodać do siebie taki zwrot. Ja jestem ja i ja jestem wolny. I ja mogę zdziałać to, co ja chcę według własnych decyzji, według własnych zainteresowań i według własnych pasji. I jeśli tak jest, jeśli tak jest, to jesteś już tu. Tutaj. Tutaj. Ale będąc tutaj, to co stworzyłeś dzisiaj, przystąpisz do matury, czy cokolwiek to jest. Rozumiesz, cośmy zrobili? Mamy jeszcze do zrobienia tamten śmietnik, który jest na górze.
Ale ja Ci coś powiem właśnie jeszcze dodatkowo, bo tak pracuje umysł, rozumiesz, od wizji całości do szczegółu. Od obrazka do układania puzli. Więc proponuję Ci, żebyś tego używała, używał na co dzień takiego sposobu. Na przykład uczysz się do matury i masz książkę. Ja jej tutaj nie mam przy sobie, więc Ci nie pokażę. Jeżeli chcesz zrobić powtórkę, otwórz ją na spisie treści. Przepatrz spis treści. Jeżeli chcesz, to nawet parokrotnie, ponieważ Twój umysł złapie całość, która jest zawarta w tym podręczniku czy książce po spisie treści. Być może robiłeś, robiłaś to jako dziecko, bo dzieci są bardzo inteligentne, zanim zostaną wychowane. Więc powtarzaj od spisu treści i otwieraj w dowolnych miejscach. Tam, gdzie otworzysz, jest coś, co będzie działało jako informacja, która ci utrzyma całość, jako klocek kluczowy, puzzle kluczowy. Tak się powtarza materiał. Nie powtarza się kartka za kartką, strona za stroną. Powtarza się tak, aby umysł objął całość. Objęcie całości ma sens. Nie dzielenie na kawałki, lecz objęcie całości. Tak? Więc zrobimy jeszcze to coś, co tam jest na górze. Ludzie widzą, jak wygląda to coś, co rozdaje ludziom negatywne informacje, emocje, postawy życiowe, zniszczenia, walkę czy wojny. Jak to coś wygląda? Twój umysł też może zobaczyć to na poziomie symbolicznym. Jak wygląda to coś, co rozdaje ludziom takie negatywy, takie ciemnoty, takie szaroty, takie agresje. Zobacz, jak to coś wygląda. <clears throat> Bo twój umysł to widzi, jak wygląda i każdy umysł zobaczy to inaczej. Niektóre być może podobnie, bo jesteśmy połączeni gdzieś na wysokim poziomie, jesteśmy jednością, jednią.
Ale to nas od siebie oddziela, abyśmy byli wrogami samych siebie i innych ludzi. I teraz zobacz. Pomiędzy tym czymś a twoim ciałem również jest połączenie energetyczne. A ty sprawdź, gdzie ono dotyka do twojego ciała. I jak ono wygląda. I ile twojej energii po nim płynie do tego czegoś, żeby cię wyciągnąć z twojego prawdziwego życia. Pełnego i szczęśliwego. A teraz, jeśli nie chcesz temu służyć, poszukaj, co ci wmontowano, żebyś ty oddawał temu energię. To jest jak jakiś model meta, jakiś metamodel negatywny. Jeżeli chcesz mu oddawać energię, możesz. Ja ci proponuję, żebyś uwolnił się od tego, co ci wmontowano, żebyś oddawał komu innemu swoją energię życiową, szczególnie takiemu paskudowi. Jakkolwiek on wygląda. Jest niszczący. I uwolnij to tak, sprawdź jeszcze, czy w przyszłości, w jakichś sytuacjach, w kontakcie z jakimiś ludźmi, to znowu by wróciło do ciebie. Masz się od tego uwolnić na całe wcielenie, na całe życie. Od tego paskuda. Aż zniknie z twojej czasoprzestrzeni, czyli z twojego życia. A ty będziesz żyć mądrze, tworząc, idąc ku przyszłości, ucząc innych, jak to zrobić, żeby mieć patent na sukces. Polski patent. Bardzo Ci serdecznie dziękuję, że mogliśmy to zrobić razem. Używaj. To jest wspaniałe, gdy się tego używa praktycznie na co dzień. Dziękuję.